Yo, siemano widzowie, z tej strony X R i dzisiaj nagrywam odcinek z tej oto gry. Oczywiście nazwę będziecie mieli w opisie. Zostawcie suba, lajka, no i zaczynamy. Sprawdzamy na początku, o co tu chodzi. Hmm. Okej. I co teraz? Hmm. Oczywiście i zapomniałem powiedzieć, ci co są zaciekawieni Robloxem i T P, to radziłbym wam dać dzwoneczka, bo dużo tu się będzie działo jakby, więc no. Aha, dobra. Polecieliśmy sobie, no, dość daleko, no. Nie powiem, że nie. Mamy tu jakieś koło. Oczywiście odcinki będą jak zawsze dziesięciominutowe będą, więc no. Żeby było. Mamy łódkę. Wsiadamy do niej. Dobra. O Jezu! Co tu się dzieje? Oh no, oh no, oh no, no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Yy, mamy problemy techniczne, widzowie. Nice. O nie. Ty, gdy masz problemy techniczne. Tego jeszcze nikt nie widział. Wcale nie widzieliście, co nie? Nie, wcale. Dobra. Mm. Wiem, że zaraz bym mógł sobie kupić coś innego, ale wolę już od razu. Ty, ty, ty. Chodź tu. Do, o, ej, jakiś widz chyba mi wsiadł. Nie wiem kto to, ale wsiadł mi ktoś. O nie, jak lecimy! Nie! Nice. Nie, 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 no. Nie gadaj, że będę... Nice. Po prostu...
A i możecie w komentarzach zliczyć, ile razy powiedziałem nice tym, co teraz powiedziałem. Serio, bo dużo tego <laughs> będzie. Ten, kto dobrze policzy, to nie wiem. O, na przykład jego nick będzie na banerze wyświetlony. Moim. Ej, no właśnie. Widzowie, ten wylosuję jednego widza, no może tam kilku, którzy będą na moim banerze. I no. Dobra, czyli mamy tak. Mamy dom. <laughs> Jakby to powiedzieć. Nie! W co ja tam kliknął? Nie, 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 nie. No chyba ktoś se tu jaja robi. Tak, wolę już tak być. Lecimy! O nie. I siu. Dobra, teraz tak na serio. Czemu ten go... Nie. To jest jakiś troll. Nie. Serio? Widzowie, serio? Mi tylko ta sama podłoga została. Nie no. Jak mi tylko siedzenie zostanie, będzie oj niefajnie. No i już jest niefajnie. Ech. Dobra. O Jezu, jaki lag był. O nie! Ratunku, ja nie chcę wlatywać tak daleko. Halo? Ta gra mnie słyszy? Wiem, widzowie, że mnie nie słyszy, ale <laughs> próbuję, może coś tam słyszą. Halo, daj mi jakiś krzesło. Czy co? Nie! Ty... Pyk. A widzowie, jak napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym shorts nagrywał. Jak chcecie, jak chcecie, to mogę. I tak pewnie nagram, ale możecie napisać, czy ch- ile chcecie dziennie mieć odcinków. O kurde, co to za hak?
Jak tego użyć? Chyba tak. Aha. No, takiego czegoś to się jeszcze bym nie spodziewał. Dobra. Cyk. Nie wiem, gdzie ja żem poleciał. Gdzie to mi w sensie poleciało. Nie! Cyk! Przyczepiam się. Nice, dobra. O kurde, nie! Jezu, ja się boję, co tu się odwali zaraz. Nie no, super, no. Nice po prostu pomysł. Zalecieć tak na chillku i nic nie robić. O nie, bo tu teraz coś... Nie, nie! O nie chcę tego tu zginąć. O nie! O nie, o nie. Problem, problem. Mamy problem leciutki. A nawet nie leciutki. I nie ma nas. Nie ma nas. Mówię wam. Zaraz w coś uderzymy. Mówię wam. Serio. Coś uderzymy zaraz. Dobra. Wyskak... Nie, co to jest? Lecimy tam. Z prędkością światła. Nie wiem, czy chyba przypominałem, ale odcinki będą dziesięciominutowe, więc no. Co? Spadłem? Wcale nie spadłem. Nie, widzowie. Nie widzieliście tego. Co nie? O nie. Jakie to będzie duże. O nie. Widzowie, czemu to będzie takie duże? O nie. Ym... Czy mi właśnie hajs zabrał? No nie gadajcie, że muszę wszystko... Aha. Mam chyba jakiegoś laga. Albo źle to postawiam. Dobra. Lecimy z tym. Dobra, tak się trzymiemy tego i... Lecimy, widzowie. Spy- ja być Spider-Man. Po prostu.
Jupi. O no, nie! Nie jedź tak szybko, co ty robisz? Co to za budowla jest? Jak można tak... Ech. Nice. Co jest? Jak mną walnęło? Ui! Nie no, wszystkiego się spodziewałem, ale tego, że wypadnę... Nie no, ta gra już... Um, M... M... Dobra, kończymy odcinek.